Kozłów Jana Zbigniewa Basy, wójta gminy Żarnowiec Grzegorza Sceliny i prezesa Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej Koła w Olkuszu Konrada Kuliga serdecznie Państwa witamy.
Szczególnie gorąco witamy gości honorowych naszej uroczystości, jej patronów, przedstawiciela premiera Mateusza Morawieckiego, pana Wojciecha Labudę, pełnomocnik prezesa Rady Ministrów do spraw reformy regulacji administracyjnych w związku z ruchem naturalnym ludności i ochrony miejsc pamięci. Witamy rodzinę Bolesława Gwiazdy, pana Andrzeja Gwiazdę z małżonką, panią Halinę Galas, państwo Annę i Sławomira Bańbułów, panią Bożenę Pielkę. Witamy posłów, parlamentarzystów. Witamy pana posła Roberta Warwasa. Witamy przedstawicieli władzy i administracji państwowej, przedstawicieli województwa śląskiego oraz województwa małopolskiego, wicemarszałka województwa małopolskiego, pana Łukasza Smółkę.
Broń! Do salwy honorowej! Trzyma! Ładuj! Salwą! Ładuj! Salwą! Ładuj! Salwą! Ładuj! Zabezpiecz broń! Przez pierś! Broń! Drugi szereg krok na wprost! Marsz! Kompania spocznij!
Dziękujemy Rzeczypospolitej oraz rodzinę Bolesława Gwiazdy, pana Andrzeja Gwiazdę z małżonką, panią Halinę Galas, przybyłych na naszą uroczystość posłów oraz władze samorządowe Powiatu Zawierciańskiego, Miechowskiego i burmistrzów, organizatorów naszej dzisiejszej uroczystości. Szanowni Państwo, proces otwarcia pomnika będzie polegał na tym, że otwierający go uchwycą biało-czerwoną taśmę, za którą pociągną i ona otworzy nasz pomnik. Także zapraszam pana wicestarostę Pawła Sokoła, panów wójtów, burmistrzów, pana pełnomocnika tutaj do nas, do pomnika. Będziemy właśnie otwierać naszą.
Zapraszamy jeszcze mecenasa Cezarego Brożka do odsłonięcia oraz prezesa Światowego Związku Żołnierzy AK Koło w Olkuszu Konrada Kulika.
Na baczność! Na prawo! Patrz!
Szanowni Państwo, ci ludzie, dla których pamięć jest wartością najwyższą, dziś zebrani pod otwieranym pomnikiem Bolesława Gwiazdy, wspólnym dziełem, wspólnym pociągnięciem za tę biało-czerwoną szarfę otworzą ten znak pamięci człowieka, który za Polskę oddał cenę najwyższą i nie dane mu było w spokoju tej Polski wolnej zaznać. Zapraszam Państwa do wspólnego dokonania otwarcia naszego pomnika.